Cześć, tutaj ChrisLike, twój coach i trener. Dzisiaj omówimy temat, jak myśleć pozytywnie. Co ciekawe, już Albert Einstein zwrócił na to uwagę, a mianowicie powiedział kiedyś, że najważniejszą decyzją, jaką możemy podjąć, jest odpowiedź na pytanie, czy żyjemy w przyjaznym, czy w nieprzyjaznym wszechświecie, w dobrym czy w złym wszechświecie. Bo to my podejmujemy decyzję. To my podejmujemy tą decyzję. Czy żyjemy w dobrym, czy w złym otoczeniu. Dlaczego tak mówię? W momencie, kiedy stwierdzimy, że żyjemy w dobrym świecie, zaprogramujemy się na to, aby skupiać się na tym, co jest pozytywne. Jeżeli będziemy uważać, że świat jest zły, będziemy skupiać się na negatywnych rzeczach, będziemy w ludziach wszędzie widzieć jakieś złe cechy, będziemy dopatrywać się różne niebezpieczeństwa, będziemy odgórnie przyjmować, że ludzie są niedobrzy, niebezpieczni. Jeżeli wyjdziemy jednak z pozytywnego założenia, będziemy się skupiać na dobrych rzeczach. Weźmy na przykład sytuację, no bo jasne jest, że spotykają nas dobre i złe rzeczy, to jest normalne. Tam, gdzie jest światło, tam jest i cień. Dobro i zło. Ale weźmy przykład pracy zawodowej. Awans. Awans jest zwykle dobrą wiadomością, to jest pozytywna rzecz. Ale może nas spotkać też zwolnienie. I teraz tak, zostaliśmy zwolnieni. No i człowiek o takim negatywnym nastawieniu będzie mówił, ten kapitalizm jest taki, taki niesprawiedliwy, wszędzie tylko wyzyskują. Natomiast ten pozytywny, człowiek o pozytywnym nastawieniu zwróci raczej uwagę, że to zwolnienie da mi szansę na coś lepszego. Zdobyłem cenne doświadczenie i będę mógł jeszcze lepszą pracę zdobyć. Będę mógł to doświadczenie jeszcze lepiej wykorzystać. Teraz od Ciebie zależy, czy nawet w takich pozornie zupełnie negatywnych sytuacjach, czy będziesz też widział tą pozytywną stronę. Musisz wiedzieć, że każdy człowiek pod wpływem swoich doświadczeń, pod wpływem tego, czego się uczył, to, co wyniósł z domu, z religii, z otoczenia i z innych uwarunkowań, człowiek tworzy pod wpływem tego swoją fabułę.
Jeżeli twoja fabuła opiera się bardziej na tych negatywnych rzeczach, będziesz się skupiał na tym, co złe. Zauważ, że jak oglądamy media, media są dobrym przykładem źródła negatywnych informacji. Dlaczego w mediach jest tyle negatywnych informacji? No zastanów się dlaczego. Czy dlatego, bo wszędzie cały czas się coś złego dzieje? Wszędzie są jakieś niebezpieczeństwa? Oczywiście zdarzają się negatywne rzeczy, ale jest ich tyle, ponieważ media skupiają się na tym, co jest negatywne. A dlaczego? Ponieważ takie anomalie różne, no jakieś wypadki, to są informacje, które wzbudzają emocje. Emocje. Natomiast zauważ, że to, co pozytywne, spowszedniało nam jakoś. Nie zwracamy na to uwagi. Nie zwracamy uwagi, że mamy pracę, że możemy łatwo kupić pewne rzeczy. Nie musimy sami wypiekać chleba, nie musimy produkować różnych rzeczy. Możemy je po prostu kupić w sklepie. Mamy dach nad głową, mamy różne możliwości, możemy się uczyć, mamy łatwy dostęp do szkoły, do edukacji, książek i wiele innych rzeczy. Zwróć uwagę na to, co jest pozytywne. I no to jest po prostu decyzja, jak Einstein powiedział. Czy żyjesz w dobrym, czy w złym świecie? I od tej decyzji, no, wszystko zależy. Od tego się zaczyna pozytywne albo negatywne myślenie. To jest tak, jakbyś wgrał w swój umysł pewien program, który będzie się skupiał na tym, co dobre, albo raczej wszędzie będzie się doszukiwał tego, co złe. Jeszcze chciałem jeden przykład podać. Człowiek, tak, powiedzmy, jest człowiek, elegancko ubrany mężczyzna, wysiada z wielkiego, nowego Mercedesa. Człowiek o takim negatywnym nastawieniu powie od razu: o, na pewno albo kradziony samochód, albo nieuczciwie się dorobił majątku i teraz może sobie jeździć, to jest niesprawiedliwe. Zobacz, jaki ten świat jest niesprawiedliwy. Natomiast człowiek o pozytywnym nastawieniu powie: ciekawe, ciekawe, jaki ten człowiek miał pomysł na biznes, ciekawe, jak mu się udało odnieść ten sukces. Zauważ tą różnicę. Aha, jeszcze może być jedno nastawienie, takie bardziej obojętne, takie neutralne. Człowiek o takim neutralnym, obojętnym nastawieniu powie tak: no, człowiek z Mercedesem.
I teraz chodzi o to, aby jeżeli chcesz myśleć pozytywnie, podejmij decyzję, w jakim świecie żyjesz. Od tego się wszystko zaczyna. Czy będziesz zwracał uwagę na pozytywne cechy ludzi? Czy będziesz zwracał uwagę na pozytywne cechy samego siebie? Raczej na to, co potrafisz, co już zrobiłeś, jakie sukcesy odniosłeś. Nie chodzi o twoje słabości, nie zwracaj uwagi na twoje słabości. Rozwijaj swoje mocne strony. Pytasz się, jakie odniosłeś sukcesy? Nie wiem, w jakim wieku jesteś, ale załóżmy, że masz 20, 21, 22 lata. Jakie odniosłeś sukcesy? Sukces to jest nic innego jak realizacja jakiegoś celu. No, jakie sukcesy odniosłeś? Ukończyłeś szkołę średnią. Czy to jest sukces? Tak. To jest sukces, bo musiałeś się wysilić, musiałeś dużo pracy w to włożyć, musiałeś uczyć się intensywnie, aby skończyć szkołę. Też jeżeli zdawałeś maturę, zdać maturę. I później, jeżeli jesteś teraz na studiach, no to też musiałeś się dobrze przygotować do studiów i teraz też się uczysz. Też twoim celem jest ukończenie studiów. Zauważ, że przestaliśmy zwracać uwagę na to, co jest pozytywne w naszym życiu, a raczej skupiamy się na tym, co jest negatywne. Negatywne. Niektórzy mówią, że nie odnieśli nigdy żadnego sukcesu, ale zauważ, że już w młodości, kończąc poszczególne szkoły, to jest wielki sukces, bo nie każdy to robi. Nie każdy ukończył szkołę. A więc spójrz z tej strony na swoje życie. Spójrz z tej strony, a będziesz się lepiej czuł i będziesz mógł wtedy budować przyszłość, swoją przyszłość. Nie będziesz tkwił w tym negatywnym myśleniu. Pozytywne myślenie pomoże ci się rozwijać, ale pomoże ci też osiągać różne cele, które sobie ustalasz. Cele, ponieważ wiesz, że potrafisz je osiągnąć. A więc zachęcam cię do podjęcia decyzji o pozytywnym myśleniu i jeżeli Ci się ten filmik spodobał, zachęcam Cię, subskrybuj, łapka do góry, prześlij też linka swoim znajomym. Stwórzmy taką społeczność, pozytywną społeczność, która będzie wspólnie budować potencjał wszystkich nas. Do zobaczenia.